W starym opuszczonym domu w Łebie Hubert Meyer odkrywa szczątki zmumifikowanej kobiety. Właściwie nie ma ani tkanki, są tylko kości. Szczątki zostają wysłane do laboratorium i ekspert antroposkopii, który właściwie jest jednym z niewielu w kraju, który jest w stanie stworzyć taki wizerunek. Zapraszam Was dzisiaj do gabinetu jedynego policyjnego eksperta antroposkopii, który tworzy rekonstrukcję twarzy, podinspektora Dariusza Zajdla. Przyniosłam Ci książkę. Cześć, Dareczku. Kto to w ogóle jest?
Ta pani to muszę ci powiedzieć, że jest to moja ulubiona rekonstrukcja kobiety, znaleziona na strychu pod dywanem, firanką i steropianem w już bardzo złym stanie szczątki, zmumifikowane.
To czerwone to tak jakby tu było ciało, tak jakby była twarz.
Tak, to jest obrys tkanki miękkiej, tak. Właśnie w ten obrys musimy wpasować zrekonstruowane elementy twarzy. Wiemy, gdzie są otwory słuchowe, więc wiemy, na jakim poziomie będą małżowiny uszne. Wiemy również, jakiej długości będzie na przykład szpara ust.
Jest oczywiście więcej zagadek w tej historii, natomiast to właśnie ta sprawa zainspirowała mnie do Efektu morza.